Matesie, coś najlepszego wyrobił. No, kurwa macie. Aha, mówiłem, żebyś nie szedł na wojnę. Wiedziałeś, jak to się skończy.
Ui.
Doktorze.
Ui.
Tak, królu?
Jest bardzo ciężko ranny.
<laughs> Sorry, rozproszyłeś mnie tym.
Matesie, coś najlepszego zrobił. I tak byś się w piekle odrodził. Jaki ten? A to myślę, że ten, ten, ten. Mate... Kurwa.
<laughs> Jak skoczył na niego.
Nie ma. Matesie, coś ty najlepszego zrobił. I tak byś się w piekle odrodził. Tfu.
Kurwa, nie tego.
Tak?
Co z nim?
Ech, był bardzo ranny. O Boże, weźcie, zmieńcie mi ten głos.
Sam zmień.
<laughs> Sorry. Sorry.
Momencik, Z W.
Okej, już po tobie. Hehe. Au, au. Dobra, już po tobie. Au, au, au. Taki kozak? Taki? Ała.
Ewi.
Kui, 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 kui. Au.
Jeszcze raz.
Jak?